John Comer jako Sid. John Comer urodził się pierwszego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku w Stretford w hrabstwie Lancashire w Anglii. W wieku czterdziestu dziewięciu lat stał się znany publiczności jako Sid, życzliwy i dobroduszny właściciel kawiarni w serialu Ostatnie letnie wino, emitowanym od siedemdziesiątego trzeciego roku. Dzięki swojemu swobodnemu urokowi i wrodzonemu dowcipowi, Sid stał się nieodłączną częścią wczesnej magii serialu, wnosząc ciepło i śmiech do widzów przez ponad dekadę. Zanim osiągnął trwały sukces, Comer spędził wiele lat ciężko pracując, grając role drugoplanowe i występując w programach rozrywkowych ze swoim bratem, Comer Brothers. Występowali w klubach towarzyskich i pubach, stopniowo budując swoją reputację poprzez konkursy talentów. Po odejściu brata z show biznesu, Comer wytrwał, stopniowo zdobywając uznanie w filmach takich jak Coronation Street, Emmerdale Farm oraz filmach takich jak I'm Nice, Jack, A Taste of Honey i The Family Way. W życiu osobistym Comer odnalazł stabilizację dzięki żonie Molly, która wspierała go w trudnych chwilach. Jednak nałogowe palenie odbiło się negatywnie na jego zdrowiu, prowadząc do raka gardła, który pozbawił go głosu. W swoim ostatnim występie telewizyjnym, w świątecznym odcinku specjalnym Getting Sam Home, jego kwestię musiał dubbingować inny aktor. John Comer zmarł jedenastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat, pozostawiając po sobie dziedzictwo pełne humoru i emocji, które głęboko poruszyły zarówno fanów, jak i współpracowników. W chwili śmierci jego majątek szacowano na około sześćset tysięcy dolarów, zgromadzony dzięki wieloletniemu oddaniu sztuce aktorskiej na scenie i ekranie, gdzie wcielił się w Thorę Hurd jako Edie Pegden. Peter Sallis jako Norman Clegg. Peter John Sallis urodził się pierwszego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Twickenham w hrabstwie Middlesex w Anglii. W wieku pięćdziesięciu dwóch lat stał się rozpoznawalną postacią dla widzów telewizyjnych, grając Normana Cleggie Clegga w serialu Ostatnie letnie wino od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Cleggie, spokojny i filozoficzny mężczyzna, który był głosem rozsądku w serialu The Central Trio, stał się jedną z najbardziej pamiętnych postaci w historii serialu. Z dwieście pięcioma odcinkami Sallis był jedynym aktorem, który wystąpił we wszystkich, stając się żywym symbolem najdłużej emitowanego sitcomu na świecie. Życie Sallisa było pełne wyzwań. Podczas drugiej wojny światowej wstąpił do Królewskich Sił Powietrznych, R A F, ale nie mógł zostać pilotem z powodu zaburzeń stężenia albuminy w surowicy. Zamiast tego służył jako radiomechanik, a niebezpieczeństwa wojny ukształtowały jego cichą odporność. Po wojnie Sallis najpierw pracował w bankowości, a następnie poświęcił się swojej prawdziwej pasji, sztuce, poświęcając się teatrowi, filmowi i telewizji. W życiu prywatnym Sallis poślubił aktorkę Elaine Asher w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Ich związek był burzliwy, naznaczony rozstaniami i pojednaniami, aż do rozwodu w sześćdziesiątym piątym roku. Pozostali jednak bliscy, mieszkając razem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku i utrzymując głęboką więź aż do śmierci Asher w dwa tysiące czternastym roku.
Mieli syna, Crispiana Salisa, a Peter uwielbiał swoje wnuki. W późniejszych latach Sallis zmagał się z zwyrodnieniem plamki żółtej, tracąc niemal całkowicie wzrok, co ograniczyło go do pracy w studiu i stopniowo doprowadziło do wycofania się z ekranu. drugiego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku Peter Sallis zmarł spokojnie we śnie w Denville Hall, domu opieki w Londynie, w wieku dziewięćdziesięciu sześciu lat. Został pochowany obok swojego przyjaciela, Billa Owena, na cmentarzu parafialnym przy kościele świętego Jana w Holmfirth, duchowym domu ostatniego letniego wina. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na około trzy miliony dolarów, co było owocem całego życia poświęconego sztuce. Kathy Staff jako Nora Batty. Kathy Staff urodziła się dwunastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Anglii. W wieku czterdziestu pięciu lat zyskała sławę rolą Nory Batty w filmie Ostatnie letnie wino z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. Nora, kłótliwa gospodyni domowa w pogniecionych skarpetkach i z wierną miotłą, była zmorą Campo i niezastąpioną ikoną komedii. Życie Kathy, podobnie jak jej bohaterka, ukształtowały pamiętne wzloty i upadki oraz ciche zmagania. Zaczęła występować w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w wędrownych trupach teatralnych pod pseudonimem Catherine Brandt. Po ślubie z Johnem Staffem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Kathy wycofała się z życia publicznego, by zająć się rodziną. To właśnie nieustające wsparcie Johna pozwoliło Kathy powrócić do aktorstwa w latach sześćdziesiątych. Początkowo w mniejszych rolach, a następnie stopniowo zdobywać uznanie. Oprócz Nory Batty, Kathy wystąpiła w popularnych serialach takich jak Coronation Street, Open All Hours, Crossroads i The Dresser. Na scenie błyszczała w rolach takich jak Lady Bracknell, Madame Arcati i Pani Malaprop, urzekając publiczność. Jednak sukces Nory Batty stał się dla niej czymś w rodzaju niewidzialnego ciężaru. Kathy przyznała w swoich wspomnieniach, że czasami czuła się ograniczona przez ogromną popularność tej postaci. W dwa tysiące ósmym roku wydarzyła się tragedia. Wcześniej tego samego roku u Kathy zdiagnozowano guz mózgu, a jej stan zdrowia gwałtownie się pogorszył. Pomimo cierpienia, zachowała spokój i odeszła w ramionach swojego oddanego męża, Johna, trzynastego grudnia dwa tysiące ósmego roku, w wieku osiemdziesięciu lat. W chwili jego śmierci jego majątek szacowano na około pięć i pół miliona dolarów, zarobionych w ciągu ponad pół wieku oddanej służby. Joe Gladwin, Wally Batty. Joseph Gladwin urodził się dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset szóstego roku w Ordsall w hrabstwie Salford w Anglii. W wieku sześćdziesięciu dziewięciu lat zdobył serca publiczności rolą Wally'ego Battiego, cierpliwego, ale kochającego gołębie pocztowe męża Nory Batty w filmie Ostatnie letnie wino z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Dzięki zrezygnowanemu wyglądowi i dyskretnemu urokowi, Wally przez ponad dekadę dostarczał widzom momentów humoru i wzruszeń. Zanim Gladwin zdobył sławę, jego życie było naznaczone walką. Imał się różnych zajęć, aby związać koniec z końcem, od dostarczania leków do aptek po występy w jednostkach rozrywkowych dla żołnierzy podczas drugiej wojny światowej. Trudności finansowe towarzyszyły mu nieustannie, aż do momentu, gdy zdobył uznanie w serialu Coronation Street, a później w Nearest and Dearest. Rola Wally'ego Battiego ograniczyła go jednak do nieśmiałego, dominującego męża, choć jego umiejętności aktorskie znacznie wykraczały poza ten ograniczony wizerunek.
W życiu prywatnym Gladwin był w silnym i trwałym związku małżeńskim z Lilian Wynne, którą poślubił w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Poza aktorstwem podziwiano go za działalność charytatywną i został odznaczony Orderem Świętego Grzegorza, K S G, za wkład w życie społeczności. W ostatnich latach życia Gladwin zmagał się z rakiem oskrzeli, który poważnie go osłabił i doprowadził do powikłań po zapaleniu płuc. Zmarł jedenastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w szpitalu Greater Manchester w wieku osiemdziesięciu jeden lat. Jego majątek netto szacowano wówczas na około osiemset tysięcy dolarów, co świadczy o jego wieloletnim zaangażowaniu w scenę i ekran. Robert Fyfe como Howard Sibshaw. Robert Douglas Fyfe urodził się dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego roku w Kirkcaldy w Szkocji. W wieku sześćdziesięciu lat dał się poznać milionom jako Howard Sibshaw, nieśmiały mąż, który nieustannie intrygował, by potajemnie spotkać się z Mariną w filmie Ostatnie letnie wino z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Dzięki swojej wyrazistej twarzy i urzekającej, zabawnej grze aktorskiej, Fyfe uczynił Howarda jedną z najbardziej uwielbianych postaci w serialu. Zanim zdobył sławę, Fyfe studiował literaturę angielską na Uniwersytecie Edynburskim, ale porzucił tę karierę, by zająć się aktorstwem, kończąc Northern Theatre School w pięćdziesiątym czwartym roku. Niestrudzenie pracował w małych teatrach w Halifax, York i Scarborough, budując stabilną karierę dzięki drugoplanowym rolom w filmach takich jak Xtro, pięćdziesiąt jeden, Stan i Atlas Szmur, a także serialach takich jak Coronation Street i Monarch of the Glen. Jednak jego rola Howarda stała się tak kultowa, że zaszufladkowano go, ograniczając jego możliwości zaprezentowania pełnego talentu aktorskiego. W życiu prywatnym Fyfe pozostawał w długim i szczęśliwym małżeństwie z reżyserką teatralną Dianą Rush od pięćdziesiątego siódmego roku aż do jej śmierci w sierpniu dwa tysiące pierwszego roku. Razem wychowali trzech synów, Timothy'ego, Nicholasa i Dominika, którzy byli jego największą dumą i radością. W późniejszych latach Fyfe zmagał się z problemami zdrowotnymi spowodowanymi chorobą nerek. Zmarł piętnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, zaledwie dziesięć dni przed swoimi dziewięćdziesięcioma urodzinami, po ponad półwiecznej karierze. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na około milion dolarów, co było efektem dekad oddanej pracy na scenie i ekranie. Bill Owen jako Compo Semonite. William John Owen Rowbotham, lepiej znany jako Bill Owen, urodził się czternastego marca tysiąc dziewięćset czternastego roku w Acton Green w Londynie. W wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat zdobył telewizyjną sławę jako Compo Semonite w długo emitowanym sitcomie Ostatnie letnie wino, wydanym w siedemdziesiątym trzecim roku. Compo, niechlujny, bezczelny staruszek, który nieustannie próbował zaimponować Norze Batty i dał się wciągnąć w dziwaczne intrygi ze strony przyjaciół, stał się tak uwielbianą postacią, że przez dwadzieścia sześć lat definiował karierę Billa, czyniąc go symbolem najdłużej emitowanego sitcomu na świecie. Życie Owena naznaczone było fizycznymi i emocjonalnymi bliznami. Podczas drugiej wojny światowej służył w korpusie artylerii królewskiej armii i został poważnie ranny w wybuchu podczas ćwiczeń, pozostawiając trwałe blizny. Po wojnie poświęcił się sztuce, niestrudzenie pracując przy filmach Carry On, A Lucky Man, teatrze i produkcjach muzycznych. Utalentowany kompozytor, autor przeboju Marianne i współtwórca słynnych musicali. Jednak jego muzyczne dokonania szybko przygasły w porównaniu z imponującym cieniem Compo, postaci tak uwielbianej, że przyćmiła resztę jego artystycznego dziedzictwa. W życiu prywatnym Owen ożenił się i założył małą rodzinę, ale małżeństwo to nie przyniosło mu trwałego szczęścia. Jego pasja do aktorstwa trzymała go z dala od najbliższych i ostatecznie to jego jedyny syn, Tom Owen, poszedł w ślady ojca w filmie Ostatnie letnie wino, który stał się jego największą dumą i pociechą w kolejnych latach. Zdeterminowany zarówno na ekranie, jak i poza nim, Owen był głęboko zaangażowany w politykę. Jako zagorzały socjalista wspierał Partię Pracy, przewodniczył organizacji Arts for Work i propagował takie inicjatywy jak Keep Sunday Special. Jego szczerość niekiedy wywoływała kontrowersje, w tym ostre konfrontacje z Michaelem Batesem, partnerem z planu, a także napięcia ideologiczne, które niemal doprowadziły do rozpadu obsady serialu. Największa tragedia wydarzyła się pod koniec jego życia. Podczas kręcenia specjalnego odcinka serialu Millennium we Francji Owen poważnie zachorował, ale nalegał na dokończenie swoich scen. Po powrocie do Anglii zdiagnozowano u niego zaawansowanego raka trzustki i jelita grubego. Pomimo silnego bólu pozostał w programie do końca, dając dowód swojej odporności, który głęboko poruszył jego kolegów i fanów. dwunastego lipca dziewięćdziesiątego roku Bill Owen zmarł w Londynie w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. W chwili jego śmierci jego majątek netto szacowano na około dwa miliony dolarów, które zarobił dzięki dziesięcioleciom poświęcenia się aktorstwu i wkładowi w muzykę. Brian Wilde jako Walter Foggy Dewhurst. Brian George Wilde urodził się trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w Ashton-under-Lyne, Lancashire, Anglia. W wieku czterdziestu dziewięciu lat zyskał uznanie widzów telewizyjnych jako Walter Foggy Dewhurst, pewny siebie, ale często niezdarny były żołnierz w serialu Ostatnie letnie wino, emitowanym od siedemdziesiątego szóstego roku. Dzięki swojej wysokiej posturze i charakterystycznemu smutnemu wyrazowi twarzy, Foggy śmiał się nieustannie i stał się jedną z najbardziej zapadających w pamięć postaci serialu. Życie Wilda było pełne wzlotów i upadków. Podczas drugiej wojny światowej służył w Królewskich Siłach Powietrznych, R A F, a po powrocie do domu z trudem budował karierę, grając niewielkie role w teatrze, radio i filmie. Rola pana Clowa z Barrow w filmie Porridge przyniosła mu rozgłos, ale to rola Foggiego przyniosła mu trwałą sławę. Rola ta wiązała się jednak z dużą presją, od ciągłych porównań do innych kultowych postaci, po frustrację związaną z obsadzeniem go w roli niezdarnego weterana. Wilde dwukrotnie odchodził z serialu, powołując się na niezadowolenie ze scenariuszy i napięcia w zespole produkcyjnym, demonstrując swoją uczciwość i bezkompromisowość. W życiu prywatnym Wilde był osobą skrytą. Ożenił się i zbudował przyjazne życie rodzinne, a jedną z jego największych radości było obserwowanie, jak jego syn, Andrew Wilde, idzie w jego ślady jako montażysta filmowy w filmie Ostatnie wino lata, przyczyniając się do kontynuacji spuścizny ojca.
Na początku dwa tysiące ósmego roku doszło do tragedii, kiedy Wilde doznał upadku w swoim domu w Ware w Hertfordshire. Jego zdrowie nigdy nie wróciło do normy i dwudziestego marca dwa tysiące ósmego roku zmarł spokojnie we śnie w wieku osiemdziesięciu lat. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na około jeden przecinek osiem miliona dolarów, które zarobił dzięki zaangażowaniu w karierę telewizyjną, która odcisnęła niezatarte piętno na Foggim i panu Barrowcloughu. Juliet Kaplan como Pearl Sibshaw. Marlene Juliet Kaplan urodziła się drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Bournemouth w Anglii. W wieku czterdziestu sześciu lat stała się ulubienicą fanów, wcielając się w Pearl Sibshaw, bystrą i czujną żonę, która zawsze miała oko na Howarda, w filmie Ostatnie letnie wino z osiemdziesiątego piątego roku. Dzięki przenikliwemu spojrzeniu, ciętej ripoście i subtelnemu humorowi, Kaplan przekształciła Pearl w postać, której widzowie nigdy nie zapomną. Dzieciństwo Kaplan było pełne zmian. Urodzona w żydowskiej rodzinie, córka ojca marynarza i matki pielęgniarki, część dzieciństwa spędziła w R P A, a później w Nowym Jorku, zanim wróciła do Bournemouth. Te różnorodne doświadczenia ukształtowały jej wyczucie szczegółu i emocjonalną głębię, cechy, które wnosiła do każdej roli. Jako nastolatka zakochała się w aktorstwie podczas wieczornych zajęć teatralnych w Hampshire School of Drama, co utorowało jej drogę do kariery. Droga Kaplan do sukcesu nie była łatwa. Przechodząc z teatru do telewizji, ciężko pracowała, grając małe role w serialach takich jak Doctors, Brookside, EastEnders i London's Burning. To właśnie rola Pearl przyniosła jej ostatecznie ogólnokrajowe uznanie. Pearl stała się kwintesencją żony z sitcomu, co przyniosło Kaplan zarówno uwielbienie, jak i frustrację związaną z byciem zaszufladkowaną, co ograniczyło jej możliwości eksplorowania innych ról. Oprócz roli w Ostatnim letnim winie, Kaplan wprowadziła Pearl na scenę w solowych spektaklach i wystąpiła w pantomimach jako zła królowa w Królewnie Śnieżce w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątego. Zanotowała również pamiętną rolę Agnes Tinker w filmie Coronation Street z dwa tysiące piętnastego roku. W życiu prywatnym Kaplan wyszła za mąż za Harolda Hausera w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku i przeżyli razem ponad dwie dekady, aż do jego śmierci w osiemdziesiątym pierwszym roku. Mieli troje dzieci, Marka, Perinę i Tanię, które były centrum jej życia. W ostatnich latach życia Kaplan zmagała się z rakiem, częściowo związanym z jej wieloletnim nałogiem palenia, który zaczęła w wieku czternastu lat. Zmarła w swoim domu w Westgate-on-Sea w hrabstwie Kent dziesiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, zaledwie osiem dni po swoich osiemdziesiątych urodzinach. W chwili śmierci jej majątek netto szacowano na około dziewięćset tysięcy dolarów, zgromadzony przez ponad sześćdziesiąt lat poświęcenia scenie i ekranizacji. Jane Freeman jako Ivy. Jane Freeman, urodzona jako Shirley Ann Pithers dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Brentford w hrabstwie Middlesex w Anglii, zaczęła zdobywać serca widzów w wieku trzydziestu ośmiu lat, grając Ivy, surową, ale życzliwą właścicielkę kawiarni w serialu Ostatnie letnie wino od pierwszego sezonu w siedemdziesiątym trzecim roku, aż do finału w dwa tysiące dziesiątym roku.
Jej rola uczyniła z Ivy nieodłączną część uroku sitcomu przez prawie cztery dekady. Życie Freeman, podobnie jak jej bohaterów, nie było pozbawione trudności. Gdy miała zaledwie dziewięć lat, jej ojciec zginął w wypadku, pozostawiając trwałą pustkę w jej dzieciństwie. Wraz z matką przeprowadziła się do Merthyr Tydfil, gdzie dorastała i rozwijała swoją pasję do aktorstwa. Po ukończeniu Cardiff College of Music and Drama w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku niestrudzenie pracowała w teatrze, zanim trafiła do telewizji. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Freeman wyszła za mąż za reżysera Michaela Simpsona, którego poznała w Birmingham Rep Theatre. Ich małżeństwo było silne i stabilne, ale Freeman często czuła się przyćmiona przez Ivy, postać, która zdefiniowała jej karierę. W wywiadach przyznawała, że czasami czuła się uwięziona w tej roli, mimo że przyniosła jej ona trwałe uczucie fanów. Utrata bliskich współpracowników, takich jak Bill Owen, Kathy Staff i John Comer, była dla niej ciężkim ciosem i otwarcie mówiła o smutku, jaki wywołała. W ostatnich latach życia Freeman walczyła z rakiem płuc. Pomimo bólu i pogarszającego się stanu zdrowia, zachowała godność i wdzięczność za karierę, którą zbudowała. Jane Freeman zmarła dziewiątego marca dwa tysiące siedemnastego roku w wieku osiemdziesięciu jeden lat, kończąc niezwykłą podróż artystyczną. W chwili jego śmierci jego majątek netto szacowano na około milion dolarów, które zarobił przez dziesięciolecia, poświęcając się zespołom Last of the Summer Wine i The Stage. Thora Hird urodziła się dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset jedenastego roku w Morecambe, Lancashire, Anglia. W wieku siedemdziesięciu pięciu lat podbiła serca widzów telewizyjnych rolą Edie Pegden, ciętej i dowcipnej żony Wesleya, w serialu Ostatnie letnie wino, którego premiera odbyła się w latach osiemdziesiąt siedem sześć. Dzięki charakterystycznemu głosowi, swobodnemu stylowi i błyskotliwemu wyczuciu komizmu, Edie stała się ikoniczną postacią, która wniosła nową energię do serialu w późniejszych latach. Zanim Hird zdobyła trwałą sławę, pracowała w lokalnej spółdzielni i doświadczyła trudów drugiej wojny światowej oraz trudnego okresu powojennego. Zaczęła grać jako dziecko w teatrach prowadzonych przez ojca, stopniowo udowadniając swój talent licznymi rolami filmowymi i telewizyjnymi. Stała się skarbem narodowym, zaznaczając swoją obecność w serialach takich jak Meet the Wife in Loving Memory, Hallelujah oraz nagrodzonymi nagrodą BAFTA rolami w Talking Heads i Lost for Words. Życie osobiste Hird ukształtowało pięćdziesięciosiedmioletnie małżeństwo z muzykiem Jamesem Scottem, który towarzyszył jej aż do śmierci w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Była matką aktorki Jeanette Scott i przez pewien czas teściową piosenkarza jazzowego Mela Tormé. Kierując się głęboką wiarą chrześcijańską, Hird odrzucała role sprzeczne z jej wartościami. Wybory te niekiedy budziły kontrowersje, ale odzwierciedlały jej niezłomne zasady. W późniejszych latach Hird zmagała się z chorobą serca, ciężkim zapaleniem stawów i przeszła kilka operacji wymiany stawu biodrowego, przez co w pracy poruszała się na wózku inwalidzkim. Pomimo pogarszającego się stanu zdrowia, do końca życia poświęciła się sztuce. Thora Hird zmarła piętnastego marca dwa tysiące trzeciego roku w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat w wyniku udaru mózgu, kończąc tym samym ponad siedemdziesięcioletnią karierę. W chwili śmierci jej majątek netto szacowano na około dwa miliony dolarów, co było efektem jej wieloletniego zaangażowania w sztukę i działalność społeczną.
Frank Thornton jako Herbert Truly. Frank Thornton Ball urodził się piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Dulwich w Londynie w Anglii. W wieku siedemdziesięciu sześciu lat dołączył do głównej obsady w serialu Ostatnie letnie wino, grając Herberta Truly'ego od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Jako dostojny i niewzruszony emerytowany policjant, Truly wniósł powiew humoru i równowagę do ukochanej trójki bohaterów serialu w ostatnich latach ich życia. Życie Thorntona naznaczone było wytrwałością w obliczu przeciwności losu. Podczas drugiej wojny światowej służył w Królewskich Siłach Powietrznych, stawiając czoła niebezpieczeństwom w przestworzach nad Europą. Po wojnie przez lata walczył o swoją pozycję aktora, grając niewielkie role na scenie, w radiu i telewizji, zanim zdobył sławę jako kapitan Puff w filmie Czy cię obsłużą? Występując w filmie Ostatnie letnie wino, odczuwał presję związaną z zastąpieniem kultowych postaci z przeszłości, takich jak Compo i Foggy, i opowiadał o smutku, jaki odczuwał, gdy jego koledzy odchodzili jeden po drugim. W życiu prywatnym Thornton był w ciepłym i trwałym związku małżeńskim z aktorką Beryl Evans. Pobrali się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i pozostali sobie wierni przez prawie siedemdziesiąt lat, wychowując córkę o imieniu Jane. Frank Thornton zmarł spokojnie we śnie w swoim domu w Barnes w Londynie szesnastego marca dwa tysiące trzynastego roku w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na około dwa i pół miliona dolarów, co świadczy o długiej i oddanej karierze w dwóch najpopularniejszych brytyjskich sitcomach. Czy zostaniesz obsłużony? I Ostatnie letnie wino. Jean Ferguson, jako Marina Jean Ferguson, urodziła się trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Woolley, niedaleko Wakefield w Anglii. W wieku czterdziestu jeden lat podbiła serca widzów rolą Mariny, uwodzicielskiej blondynki w krótkiej spódniczce i gęstych rzęsach, która oczarowała Howarda w filmie Ostatnie letnie wino z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Z urokiem, dowcipem i własnym, niepowtarzalnym stylem Marina grana przez Jean wniosła powiew energii i świeżości do tego długo emitowanego sitcomu. Dzieciństwo Jean upłynęło pod znakiem częstych przeprowadzek między Yorkshire i Dumfriesshire, zanim jej rodzina osiedliła się w Bridgend w Glamorgan w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. Jeszcze w szkole wykazała się naturalnym talentem aktorskim, dołączając do amatorskiego zespołu Bridgend Castle Players. Zdeterminowana, by podążać za swoją pasją, ukończyła Royal Welsh College of Music and Drama w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, kładąc podwaliny pod karierę teatralną i filmową. Zanim Marina zdobyła sławę, Jean zmagała się z drugoplanowymi rolami w Crossroads, All Creatures Great and Small, Coronation Street i lokalnych produkcjach teatralnych. Zmagała się z niepewnością co do grania seksownej postaci w średnim wieku, obawiając się, że ludzie będą oceniać jej urodę bardziej niż talent. Po ostatnim winie lata sława Mariny paradoksalnie ograniczyła jej możliwości, ponieważ cień tej postaci kładł się cieniem na jej karierze.
W życiu prywatnym Jean cieszyła się niemal trzema szczęśliwymi dekadami z partnerem Paulem Jenkinsonem, aż do jego śmierci w dwa tysiące jedenastym roku. Później, w dwa tysiące czternastym roku, przeprowadziła się z Yorkshire do Londynu, aby być bliżej przyjaciół i współpracowników. Po śmierci Paula zdrowie i nastrój Jean stopniowo się pogarszały. czternastego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku zmarła w swoim domu w Londynie w wieku siedemdziesięciu czterech lat, zaledwie miesiąc po śmierci swojej ukochanej partnerki Juliet Kaplan. W chwili śmierci jej majątek netto szacowano na około siedemset tysięcy dolarów, zgromadzonych przez całe życie poświęcone teatrowi i telewizji.